Ale ja powiem, że nie wiem. Jest tak mi łatwiej. <laughs> Po prostu ja nigdy nie mam oczekiwań, ja zawsze jestem otwarta.
<laughs>
Więc ja też, jeżeli przygotowuję się do czegokolwiek, no przygotowuję czy zapisuję się, ja nigdy nie czytam, staram się nie czytać żadnych opinii, bo to jest zawsze indywidualna sprawa.
Czyli przychodzisz z otwartym sercem.
Dokładnie tak.
<laughs> No i to jest najlepsze, bo to wiesz, jak jest zaufanie, to jest gotowość. Jest gotowość do zmian w życiu, do uzdrawiania, do pójścia do przodu. Także to jest bardzo piękne, bardzo piękne słyszeć to, bo wiesz, ja czasami robię sesje i przychodzi wiadomość, że to jest do uzdrowienia, to już można puścić, to już jest niepotrzebne, to po prostu trzyma tam gdzieś tam kogoś do tyłu, ale jest niepotrzebne, można puścić. A osoba mówi mi, ja nie jestem gotowa.
Tak.
Nie, a u ciebie jest piękna gotowość. Dobrze. Kochana, czy ty jesteś uziemiona?
Myślę, że tak. <laughs>
Czyli nie.
<laughs> Myślę.
<laughs>
Myślę, że tak, aczkolwiek ja przepracowuję sobie jakieś pewne swoje rzeczy i myślę, że to uziemienie jest tą podstawą, której jeszcze, że tak powiem, nie osiągnęłam i mam tego świadomość. Także jakkolwiek wydawało mi się jeszcze niedawno, że wszystko jest okej, że właśnie to uziemienie jest, że mocno stąpam po prostu po tej ziemi i mam przepracowane wiele rzeczy, tak ostatnimi czasy wyszły rzeczy, których się nie spodziewałam, bo wydawało mi się, że te są rzeczy zamknięte, natomiast pracując nad tym wyszło coś innego i to mi dało do zrozumienia, że jednak jeszcze mi sporo brakuje. Także mam niesamowitą pokorę w sobie w tej kwestii, więc...
Wszyscy jesteśmy w podróży i się uczymy i to jest niekończąca się historia. Jak już wszystko zrobimy, to już nie wrócimy.
Otóż to, właśnie.
<laughs> Jeśli chodzi o uziemienie, bardzo dużo osób pracuje energetycznie, ja bym powiedziała, że nawet bardzo zaawansowanie, bardzo głęboko, ale się nie uziemiają. Więc nie ma pracy energetycznej bez uziemienia. To jest tak jak jeżdżenie samochodem bez znajomości znaków drogowych i przepisów drogowych. Więc albo się uda, albo się nie uda.
Tak.
<laughs> To sobie zrobimy może taką krótkie uziemienie, dobrze? Ja też się przy okazji mocniej uziemię, dlatego że jak się już połączymy z kronikami, ja jestem praktycznie już podłączona i jeżeli się połączymy, znaczy nie jeżeli, w momencie, kiedy się połączymy z kronikami, ta energia jest bardzo silna i nasze ciało nie jest w stanie przeprocesować tej energii, dlatego jak jesteśmy uziemieni, to jest przepiękny przepływ.
W innym przypadku mogą się pojawić albo bóle głowy, albo zmęczenie takie potworne, że nagle energia nam zejdzie, albo zawroty głowy, także różne rzeczy możemy poczuć. Jeżeli mówimy o kronikach Akaszy, kroniki Akaszy to jest takie piękne miejsce we wszechświecie, nazywamy to biblioteką, gdzie każdy z nas ma swoją książkę, swoją wielką, piękną księgę i w tej księdze jest zapisana cała nasza podróż, nie tylko z tego życia, ale ze wszystkich żyć. Tam są zapisane wszystkie nasze myśli, uczynki, wszystko, co nam się wydarzyło i może się wydarzyć. To, co może się wydarzyć, mamy siłę, bardzo dużą siłę, żeby to zmienić. Także warto mieć tą świadomość, co możemy zmienić i że mamy tą siłę kierowcy, tak jak dzisiaj wrzuciłam to ogłoszenie, znaczy ogłoszenie, post na Instagramie, że jesteś kierowcą i prowadzisz swój samochód, także masz tą siłę w sobie, żeby zmienić ten kierunek samochodu, bo bardzo często się wydaje, że osoby, no życie ich bierze gdzieś tam, są nieszczęśliwe. Ja też przez to przeszłam i dzieje się i tak jak w wirówce w naszym życiu, ale nikt nie ma świadomości w tym momencie, że ja mam tą siłę, żeby to zmienić, bo to tylko ode mnie zależy. Jeśli ta świadomość przychodzi, życie się zmienia, rzeczy wokoło nas się zmieniają. To na pewno wiesz, to nie muszę ci mówić. I w kronikach Akaszy możemy dostać odpowiedzi. Odpowiedzi na pytania nas nurtujące, ale dostaniemy, bo te pytania, te odpowiedzi mogą być bardzo głębokie, ale dostaniemy tylko na tyle odpowiedź, na ile jesteśmy gotowi. Albo na tyle, na ile jest to nam potrzebne na ten moment. Czasami osoby pytają o coś, a mistrzowie mówią: nie, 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 to nie jest ważne dla ciebie. Ja wiem, że ty to chcesz wiedzieć, ale to nie jest ważne, ale dla ciebie najważniejsze w tym momencie jest wiedzieć to, więc dają inne informacje. Także zobaczymy, jak masz pytanie, zobaczymy. To jest sesja, gdzie będzie tylko jedno pytanie, jedna odpowiedź, ale jeśli jest pełna sesja, to w sesję, tak jak wspominałam, wchodzi uzdrawianie też bardzo często, czyli mistrzowie prowadzą, jak uzdrowić sytuację, albo odciąć jakieś połączenia, negatywne połączenia, bo pozytywne zawsze są w związkach połączenia negatywne i pozytywne. Te pozytywne zostawiamy, odcinamy albo uzdrawiamy te negatywne, albo rzeczy, które nam już nie służą. To co, uziemiamy się teraz?
Oczywiście. <laughs>
Dobrze. To proszę postaw stopy na ziemi.
Ej, weź głęboki oddech, tak żeby rączki nie były skrzyżowane, kręgosłup prosty. Zamknij oczka. Weź głęboki oddech do serca. Poczuj energię płynącą poprzez oddech. Parę głębszych oddechów pozwoli rozluźnić ciało, napięcia, uwolnić oczekiwania. Z każdym wdechem i wydechem przyjmij światło Twoich mistrzów i nauczycieli do swojego serca. Poczuj w okolicy talii wirujące światło koloru pomarańczowego. Energia spiralnie obejmuje Twoje biodra, Twoje stopy i przechodzi w dół poprzez warstwy Twojego domu, warstwy ziemi. Z lekkością, radością, zaufaniem porusza się w dół do centrum Matki Ziemi. Przebija się przez kryształy, oddychając lekko, dociera do serca Matki Ziemi, do pięknego górskiego kryształu. Poczuj, jak ten kryształ cię obejmuje miłością, transformacją, uziemieniem.
Wypełnia Twoje światło i ponownie spiralnym ruchem poprzez wszystkie warstwy ziemi, domu, wypełnia Twoje stopy, łydki, kolana, biodra, klatkę piersiową, ręce. Otwiera czakrę gardła, wypełnia Twoje oczy i uszy miłością, Twoją głowę. Jak fontanna wypływa przez środek Twojej głowy, obejmując Cię ochroną i uziemieniem. A z mojego serca do Twojego serca płynie przepiękny strumień miłości Twoich kronik Akaszy. Wypełnia Cię zaufaniem, bezwarunkową miłością. Weź 3 głębokie oddechy. Kiedy będziesz gotowa, otwórz swoje oczy. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze. <laughs>
To pięknie.
Ja bardzo, bardzo czułam to połączenie nasze. Po prostu przestrzeń serca rwała mi się <laughs> niesamowicie.
Otwiera się, tak. W kronikach się bardzo otwiera. Słucham, kochana, jakie masz pytanie?
Najbardziej nurtujące mnie. <laughs> Nawet nie wiem, jak je sformułować, żeby było prosto i przejrzyście. Moje pytanie dotyczy, z kim lub z czym jestem tak bardzo połączona, że wpływa to bardzo negatywnie na mój stan zdrowia. To, przed kim się bronię, przed kim trzymam tarczę, <clears throat> to wkroczył w moje pole energetyczne, bo muszę właśnie tą więź zerwać.
Słuchaj, mnie od razu przychodzi słowo do głowy twoja mama. I to jest bardziej w stronę oddawania, nie zabierania. Tam płynie u ciebie energia poświęcania się. I to tak wygląda, jak ty byś jej oddawała swoją energię. Ty świadomie wiesz, że to robisz, ale to płynie ci z przeszłego życia. Wy byłyście powiązane w przeszłym życiu. I ty ją dźwigasz, bo ty jej obiecałaś, że ona nie upadnie. Wzięłaś całą odpowiedzialność za nią na siebie i teraz ty ją dźwigasz energetycznie. To ci zabiera energię. Czy to coś dla ciebie znaczy? Czy ci to coś mówi?
Tak, oczywiście. Mówię to tak kolokwialnie, strzał w dziesiątkę. <laughs>
Dziękujemy, mistrzowie. Tam jest do uzdrowienia przysięga z przeszłego życia, rozwiązanie tej przysięgi i świadoma praca w tym życiu. To praktycznie wygląda, jakby to było już przy, po angielsku to jest surface, już przy samej powierzchni już to chce wyjść. Zobacz, co się dzieje.
Mam dokładnie to samo. <clears throat>
Także wszystko zależy tylko od ciebie, kochana.
No właśnie to jest akurat ten temat, który przepracowuję. <laughs> Dokładnie ten. Tak bardzo, bardzo silna więź z tą mamą, aczkolwiek nie emocjonalna, bo to nie chodzi absolutnie o emocje. Więc tak. Na tyle, na ile miałam świadomość tego, a to była moje wewnętrzne takie, ja jakby nie zasięgałam opinii innych osób, więc tutaj jakby to, co ja czułam, to nad czym pracowałam, więc to, co teraz usłyszałam, jest jakby całkowitym takim potwierdzeniem, więc dziękuję Ci bardzo, Beatko, za to. <laughs>
Dziękuję, dziękuję mistrzowie za dobrą <clears throat> i prawdziwą wiadomość. Wiesz, ja może się zapytam jeszcze, Babka, jeżeli pozwolisz, To ci się może pootwiera, jak to już przepracujesz, co?
Mhm. Liczę na to, <laughs> szczerze mówiąc. Bo muszę, wiem, że muszę uzdrowić właśnie tą relację, muszę, tutaj jest kwestia przebaczenia też, tylko przebaczenia, wybaczenia. Tylko nie chodzi tutaj o personalne wybaczenie, że przychodzę do ciebie i mówię tak, wybaczam ci, tylko to jest moje wewnętrzne przebaczenie. I jakkolwiek ktoś na przykład się mnie pyta o tą kwestię, ludzie z mojego otoczenia, że czy jesteś już z tym okej? I ja zawsze mówię, tak, jestem, ale potem przychodzi ten impuls, taki ta nasza podświadomość stuka z tyłu głowy i mówi, hej, hej, ale się zapędziłaś, nie, nie, to nie ma tak łatwo, jeszcze troszkę tutaj jest. I jakkolwiek mogę o tym swobodnie mówić, pamiętać, przypominać sobie różne rzeczy, tak są właśnie te momenty, które nie pozwalają, jakby jeszcze trzymają gdzieś tam te swoje macki. <laughs> Więc tak i myślę, że bardzo objawiło się to właśnie w postaci fizycznej, czyli bólu, choroby. Także widzę, że jest jeszcze troszkę do przepracowania i cieszę się, że akurat to jest to, o czym ja myślałam, co czułam, o czym wiedziałam.
A twoi mistrzowie chcą, żebyś ty wiedziała, że oni mówią, ty wiesz, tylko to jest kwestia przypomnienia, że wszystko jest dokładnie jak opisałaś. Myślałam, że zrobiłam, ale ciągle jeszcze tam jest tak jak cebula. Tam są warstwy i warstwy i warstwy i warstwy i u ciebie ta warstwa jest bardzo głęboka, bo nie jest z tego życia. Więc to jest coś, co cię ciągnie, coś, co przysięgłaś dawno temu.
Mhm.
Tam będą jeszcze mniejsze, inne drobne rzeczy, które ci się też przykleiły, ale to jest taki wielki kamień milowy. Jeżeli to uzdrowisz, to ten kamień milowy on tak się rozpryśnie. Będzie ci łatwiej. To już teraz ci jest łatwiej oddychać. Ja już czuję po prostu, że tobie już tak możesz wziąć oddech większą piersią. Czy nie tak jest?
Tak, to prawda. <laughs> Ja chyba potrzebowałam tego potwierdzenia, bo wiesz, Beatko, jakkolwiek my wiemy, że coś jest, czegoś nie ma i tak dalej, tak czasami potrzebujemy potwierdzenia tego jeszcze od kogoś, od naszych przewodników, od naszych opiekunów, od innych osób, także Cieszę się, tak, cieszę się, że to usłyszałam, bo często nawet jest tak, że bliscy, którzy stoją obok nas i mówią nam to.
Zgadza się.
Słuchaj, jest tak i tak, ale to jest zawsze taka myśl, że no tak, no on tak by chciał, żeby było dobrze, to tylko mi tak mówi i jakby nie słuchamy często osób, które są blisko nas i widzą, co się z nami dzieje i czasami szukamy tego potwierdzenia jeszcze gdzieś dalej, czyli od powiedzmy osób, które nie są z nami emocjonalnie związane, albo od właśnie naszych duchowych przewodników. I cieszę się właśnie, że była to pierwsza rzecz, którą usłyszałam od ciebie, że jednak ta mama gdzieś tam <laughs> siedzi z tyłu głowy, jest.
Jest. Wiesz, tak, ja wiem, że tak jest, bo ja czasami też tak mam i w mojej rodzinie ja mogę coś powiedzieć, nikt mnie nie słucha.
A właśnie, to też tak mam, tak, to też tak mam.
<laughs>
<laughs>
Tak. Ale to jest
A potem mówią, miałeś rację.
dokładnie, my swoją podróż duchową i pewnych rzeczy po prostu nie słyszymy, zamykamy uszy, bo my musimy przejść przez to, żeby to przerobić w tym życiu. Jeżeli nie jesteśmy gotowi, a ktoś nam wciska, to ktoś zabiera nam szansę przerobienia tego. Robi to z dobrego serca, bo chce nam pomóc, bo wie jak i widzi, jak ciężko nam jest. I chce nam, ja to widzę, ja to po prostu widzę, tylko to weź, tak? Tylko to weź. A ja po prostu nie chcę tego wziąć, bo ja idę swoją ścieżką.
Tak.
Jeżeli ja tego nie przerobię teraz, może mi być bardzo ciężko na poziomie ziemskim, w moim życiu tu i teraz, ale moja dusza tańczy i śpiewa, bo przerabia to, na co się zapisała. I teraz jak ktoś mi na siłę pomoże, to w tym momencie raz, po pierwsze zabiera moją karmę na swoje ramiona, a po drugie robi mi wilczą przysługę, bo ja w następnym życiu będę musiała i tak to przerobić, bo to mnie nie minie.
Tak, oczywiście. To idzie za nami niestety.
Także
Ciągnie się.
zajęło mi lata, żeby zaakceptować i nie pomagać na siłę, jak ja widzę, że to po prostu można tak zrobić. Zajęło mi lata, żeby nauczyć się akceptacji i pozwolić tej duszy, którą jest moją rodziną, są moimi znajomymi albo ktoś, kogo ja lubię i ja widzę, co się dzieje, żeby pozwolić przejść tą ścieżką, którą wybrali po prostu.
Mhm. Dokładnie tak.
No to ja się bardzo cieszę, kochana. Gdybyś potrzebowała pomocy, żeby sobie tam pouwalniać, poczyścić, pouzdrawiać, zapraszam serdecznie na sesję 1 do 1. Teraz jesteś daleko, mówisz, że w Polsce, tak?
Mhm.
Sesje na Zoomie tak samo działają.
jeśli chodzi o uzdrawianie, jak 1 do 1, a jak nie, to zapraszam do Guildford, do Anglii.
Bardzo chętnie. <laughs> Dziękuję Ci, Beatko, bardzo. <laughs>
Proszę, wiesz co, ja bym Cię prosiła, żebyśmy zamknęły sobie, żeby Ciebie ponownie uziemić delikatnie. To już będzie krótsze, żebyś się dobrze czuła po sesji, dobrze?
Oczywiście.
Bo ja wiem, że jak ja się porządnie nie odetnę, to ja potem siedzę i mówię, uuu, <laughs> Jasiu przyszedł, <laughs> tak?
Medytacja wymiany następuje, nie?
Właśnie, dobrze, kochana, to nóżki prosto, rączki prosto, proszę. Głęboki wdech do serca. I z wielką miłością i wdzięcznością pozwól mi odciąć światło Akaszy pomiędzy Tobą a mną, zostawiając piękny blask wypełniający Ciebie, Twoje ciało, Twoją aurę, wypełniają Cię zaufaniem, poczuciem wewnętrznego bezpieczeństwa i przyjęcia uzdrawiania na wysokich poziomach. Oddychaj miłością, oddychaj radością, oddychaj zdrowiem i poczuj Twoje światło z drugiej czakry łączące się z sercem Matki Ziemi, która wysyła z jej bezwarunkową miłością tunel światła do Ciebie, obejmujący Cię bezpieczeństwem i ochroną, jak kokonem. Z ostatnią wiadomością od Twoich mistrzów, nauczycieli i bliskich wkładam ziarno do Twojego serca z radą i prośbą: uwolnij swoje wewnętrzne dziecko.
Pozwól się jemu cieszyć, radować, doświadczać, uzdrawiać, śmiać się, tańczyć, zrzucić troski z ramion dorosłej Beaty. Z głębokim oddechem zapraszam do otwarcia oczu. Jak się czujesz, kochana, teraz?
Pięknie poczułam to ziarenko w sercu.
Przecudnie. A ja poczułam łzy w oczach <laughs> wzruszenia.
Tak. Niesamowite. <laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, kochana. To obserwuj proszę moje social media. <clears throat> Ja jak już wrzucę na YouTube'a, to będziesz mogła zobaczyć swoją sesję. Tak?
Oczywiście.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia i dużo miłości. Pa, pa.
Dziękuję wzajemnie. Do zobaczenia. <laughs> Pa.